Cześć, siemanko, witam Was serdecznie z tej strony Cezar Lit i dzisiaj po raz pierwszy na moim kanale odpakujemy sobie paczkę od Gucci. Zaczynajmy! No to co, lecimy z unboxingiem. Na początku trzeba zaznaczyć, że każda paczka z Gucci jest wysyłana usługą UPS Saver, czyli najlepszą, najszybszą usługą kurierską UPS-u. To jest zwykle 1-2 dni roboczych na terenie całej Europy taka paczka jest dostarczana. A jeżeli chodzi o zapakowanie, jest to bardzo porządnie zaklejony i bardzo wytrzymały, w dodatku wodoodporny karton. Oczywiście paczka z wypełnieniem, żeby to wszystko nie latało. No i tutaj mamy kilka gadżetów wewnątrz od Gucci. Pierwszy gadżet jest to taki liścik z podziękowaniem za zakupy. O, właśnie taki. No i następna rzecz, która znajduje się w paczce, no to już taki standard, jeżeli chodzi o przesyłki. Etykieta zwrotna, rachunek i instrukcja zwrotu, więc to normalna sprawa. No i ta ostatnia rzecz, która została tutaj w pudełku, jest to Gucci Bloom, czyli kolejny gift. Tak naprawdę jest to po prostu tester perfum w formie takiej fajnej, bardzo estetycznej kartki Gucci Bloom. I tutaj macie, nie wiem, te nazwy są takie francuskie, nie będę tego czytał, ale no, są to bardzo, bardzo przyjemne testery zapachów. No i teraz już przechodzimy do części głównej. Tutaj przy okazji zamawiania jakiegokolwiek itemu, czy nazwijmy to ciucha, czy akcesorium, to dla tych, którzy nie tolerują słowa item. Przy okazji takiego zamówienia zawsze dostajemy jeszcze torbę Gucci. Te torby bardzo często się zmieniają, są różne, zależnie od sezonów. I w tym sezonie widzicie, mamy taką torbę Warning Authorized Personnel Only, czy mniej więcej tak to powinno się przeczytać. No i pod spodem Gucci. Ta torba ma taki bardzo, bardzo mocny, surowy vibe, coś tak jakby, wiecie o co chodzi, Off-White, ta kolekcja The Ten, to takie trochę nawiązanie właśnie takiej surowości. Tak bym to tutaj nazwał. No i teraz możemy już przejść do samego przedmiotu zamówionego przeze mnie na Gucci.com, czyli do tego, na co wszyscy czekali. Aha, no i tutaj jeszcze jedna taka informacja. Jeżeli chodzi o tą wstążkę, no to jest to opcja dodatkowa. Zamawiając jakikolwiek przedmiot na stronie Gucci, możesz zaznaczyć taki checkbox, że prosisz o to, żeby spakowali tą rzecz jako prezent i wtedy, no właśnie, jest przewiązywany ten twój zamówiony przedmiot taką właśnie wstążką.
Ok, także już koniec, że tak powiem, walenia konia. Tutaj lecimy z kominiarą, bo to nie ma co się aż tak na tym spuszczać, że tak powiem. No oczywiście tu ładnie zapakowane. No i proszę bardzo, moi drodzy, oto wspomniana kominiarka Gucci. No ona tutaj jeszcze co w niej jest takiego fajnego, nietuzinkowego, no to te 7 pomponów różnej długości, które no w sumie też trochę przypominają dredy i myślę, że jest to bardzo fajne akcesorium, które na pewno, moi drodzy, będę w jakiś tam sposób używał. Co jest jeszcze w tym kominiarce fajnego, to że ona przypomina takiego trochę, nie wiem jak to się nazywa, harlekina, jakiegoś takiego, taką maskę, nie? Troszeczkę myślę, że inspirowaną tymi takimi wrestlingowymi sztukami walki, tam Puerto Rico, te sprawy, nie wiem jak to się nazywa. Tutaj może być napisane Peru Mask, więc no może rzeczywiście tam jak w Peru mają ci wojownicy, wrestlerzy tacy na twarzach takie maski, no to to wygląda podobnie. Dookoła, tak jak widzicie tutaj G, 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 wszędzie literki G. Oczywiście cała jest wykonana z wełny, no bo jak miałoby być inaczej za taki hajs, nic innego myślę, że raczej tu nie wchodzi w grę. No i to jest oczywiście, moi drodzy, rozmiar M, więc myślę, że jeżeli chodzi o moją głowę, to powinno być w porządku. No i zaraz ją przymierzymy. No także powiem Wam szczerze, że wygląda jeszcze bardziej gangstersko niż myślałem. Powiem Wam szczerze, że naprawdę jest zajebista. Nie myślałem, że tak dobrze ona będzie się prezentować. Podwyższę tutaj jeszcze troszeczkę kamerę. O. Albo zrobimy to inaczej, poczekajcie. Dobra, dobra, dobra. Także jeszcze tutaj takie szybkie ujęcie. Zobaczcie, naprawdę przekozacki item. Zobaczcie to w ogóle, te pompony, te wycięcia na oczy, wycięcie na usta, które naprawdę jest idealne w ogóle. Jak zwykle w kominiarkach każdych te usta tak jakoś średnio pasują, średnio to fituje. Często bardzo jest takie, no, że tak powiem, po prostu to przeszkadza. To tutaj wręcz przeciwnie, jest naprawdę zajebiście. Powiem Wam szczerze, że aż jestem zdziwiony tym, jak ona dobrze leży i jak w sumie się w niej przyjemnie jest, że tak powiem, jak się w niej przyjemnie, jak ona przyjemnie leży na całej twarzy. No, myślę, że jest to naprawdę niezły, niezły wyfrikowany item, który no myślę, że jest ogólnie gruby. Więc to na tyle, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo mi ta kominiara podoba się na pewno. I pamiętajcie, keep it fucking lit! Siemano!
When I take drugs, I go to the moon. Yeah. Moon. Little spoiled bitch, 2,000 on shoes.